Witajcie, w dzisiejszym filmiku chciałem wam przedstawić serwer JuarezCraft. Tak, o, widzicie tutaj duży spawn, czy mały spawn. Jest tu teleport na survival, teleport do choinki, o, dodali coś. O, teleport o serwerze, pójdziemy sobie. To jak widzicie, są informacje o serwerze. Zobaczymy sobie. Zbliżają się święta, więc na serwerze znajduje się choinka. Życzenia piszemy na GG. Numer życzenia, co chcielibyście dostać. Uwaga, życzenia mają być rozsądne. Będziemy pisać do ludzi, którzy będą prosić o... Nie, będziemy pisać do ludzi, którzy nie będą prosili o bloki diaksów i tak dalej. Lecz nie głupie, możecie prosić na przykład o drewno. I tym podobne, numer i tak dalej. Pamiętajcie o życzeniach. Wesołych świąt. Życzy ekipa serwera. O, coś tu jeszcze jest. A, właśnie. Założycielem jest Mr. M1. Głównym adminem jest Mr. Magnus 95. Adminem jest Parker. Moderatorem jest dziewczyna Emotka. Oraz moderatorem jest Creativer R. Pójdźmy na spawna i zobaczmy, co tam jeszcze jest. Tak, pójdziemy teraz do VIP-ów i do co można kupić na serwerze. Tak, można kupić VIP-a, Pro VIP-a, Mega Super VIP-a i Mega VIP-a, tak. Oraz zestaw <clears throat> EQ1 i zestaw EQ2. I niedługo chyba też będzie można, jak tu widać, kupić Unbana. To wejdźcie na serwer i zobaczcie. To jest enchant na 22 level. Fajny bałwan. Jedzonko jest, nie będę wchodził już. O, i choinka. Epicka choinka. To są światła? Nie. Choinka. I tutaj są, też jest podany numer GG, żebyśmy pisali życzenia. Choinka by Monster. Monster. Tak, Monster wykonał tą choinkę. No i co jeszcze? Serwer jest survival. Posiada on 40 slotów, obecnie jest około 30 paru osób. No i serwer, mam nadzieję, że będzie się rozrastał. Na pewno będzie, bo dużo osób kupuje VIPy i tak dalej. IP będzie w opisie. Serdecznie zapraszam na serwer. Dziękuję i cześć!